Dziś przygotujemy cudowne ciasteczka orzechowe, które napełnią każdy dom przepięknym zapachem orzechów i wanilii. Są bardzo kruche i aromatyczne. Zaczniemy od wymieszania składników. Do miski dodajemy 120 g masła, jedno duże jajko, 100 g cukru, cukier waniliowy. Dodajemy 100 g zmielonych orzechów włoskich, 210 g mąki, Wszystkie składniki dokładnie wymieszać. Zagniatamy gładkie ciasto. Wałkujemy na grubość pół centymetra. Wycinamy nasze gwiazdki.
Rozgrzewamy piekarnik na 170 stopni i pieczemy 16 minut. Z takim zapachem w domu nie można się oprzeć. Te ciasteczka znikną w mgnieniu oka. Staw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał po więcej takich przepisów.